Dzień dobry, nazywam się Łukasz Załuski i zapraszam na kolejny odcinek podcastu National Geographic kropka p l. Dziś ze mną w studiu jest e, Ivana Bílková.
Dzień dobry, ahoj.
Ahoj, e, jak się masz?
Mam się dobrze?
A jak się mówi, jak się masz po czesku?
Jak se masz?
Jak se masz? Wspaniale, to jest jednak bliskość, bliskość naszych narodów, którą widać na, na, każdym, na każdym poziomie. Teraz są wakacje, więc jeszcze, jeszcze częściej widzimy się razem, bo coraz więcej Czechów e, przyjeżdża do e, Polski, a ty odpowiadasz e, za to, żebyśmy my też odwiedzali e, Czechy.
Oczywiście, ja się cieszę, chociaż promuję e, Czechy dla Polaków, że się wzajemnie odwiedzamy. Dlatego, że ja widzę, że potem się nam ścierają te bariery i mamy większą chęć poznania e, różnorodności, innej kultury i e, lepiej potem współpracujemy.
Zaczynają się wakacje. Jak Czesi spędzają wakacje? Czy często zostają w kraju, czy, czy coraz częściej wyjeżdżają za granicę? A jeśli zostają w kraju, to, to, to które miejsca są najpopularniejsze jako takie destynacje turystyczne w Czechach dla Czechów?
Czesi zawsze wyjeżdżali za granicę. Przed kowidem nawet pięćdziesiąt procent Czechów pojechało minimalnie na jeden urlop zagraniczny, także co, co drugi Czech. Jak my Czesi mówimy, jeździmy nad swoje morze, coś jest Adriatyk. Tam zawsze jeździliśmy i e, darzymy to oczywiście nostalgią, ale coraz więcej Czesi zostało też e, w Czechach. Lubimy turystykę aktywną, także sporo z nas jeździ na rowerach albo spaceruje w górach, ale też odwiedzamy nasze miejsca związane z kulturą. No przecież w Czechach mamy dwa i pół tysiąca zamków, pałaców.
Mhm, mhm. A ty nie jesteś Prażanką. Z jakiego regionu Czech pochodzisz?
Ja pochodzę z drugiej części naszej republiki. Jak wam powiem, że to jest trzysta pięćdziesiąt kilometrów od Pragi, to dla was jest śmieszna odległość, ale to już jest koniec. Ja pochodzę ze wschodnich Moraw.
Koniec świata.
siedemnaście kilometrów od granicy ze Słowacją i jakieś sześćdziesiąt kilometrów od e, Austrii. Jest to region e, Białych Karpat. Ja pochodzę z miejscowości, gdzie nad nami króluje ostatni wygasły wulkan e, właśnie e, Białych Karpat. Jest to miejsce magiczne. Jeżeli jest dobra pogoda, to nawet widzimy na Alpy.
To są Czechy wschodnie, tak?
To są Morawy, Morawy wschodnie.
Czechy południowe.
Wiem, że troszkę u nas się zorientować mhm. z tymi wschodnimi Morawami i Czechami, ale to są Morawy. To jest ten pas, który idzie od Śląska, przejeżdżając jakby Katowice, Chałupki, Ostrawa, to jest Śląsk i potem dalej Morawy.
Cała granica właśnie z granicą Słowacji i kawałek granicy Austrii.
Cieszę się, że wspomniałaś o Morawach, o Śląsku, o Czechach, bo ja też celowo chciałem dzisiaj zaprosić cię do takiej rozmowy, w której um, w odróżnieniu, nie, nie, nie chcę powiedzieć, że będziemy rozmawiać o Czechach, tylko będziemy rozmawiać o podróżowaniu po Republice Czeskiej i mówię to celowo, żeby odróżnić, że Czechy i Republika Czeska to nie jest do końca to samo. Morawy to są, to jest część Republiki Czeskiej, ale to nie są Czechy, ale jest jeszcze ten Śląsk, który jest trochę w Polsce, w Niemczech i w, i, i w Czechach.
Dokładnie.
I jak to jest? Z jakich elementów składa się Republika Czeska?
Tak, Republika Czeska składa się, jak już wspomniałeś, Czechy, Morawa a Slesko, Śląsk. A jest prawda, że jak ja przyszłam do Polski, ktoś mi powiedział, że byłem w czeskim Brnie, tak nie rozumiałam, o co tu chodzi, bo to jest morawskie Brno. Oczywiście Ostrawa jest też czeska i e, morawska i śląska, ale no tak to jest, ale nie ma żadnych negatywnych, powiedzmy, między Czechami i Polakami debat. Oczywiście się wyśmiewamy jeden z drugiego, ale nie ma tendencji do podzielenia kraju.
Mhm. Morawy ze stolicą w mieście Brno słyną z, z wielu miejsc związanych z listą UNESCO, wpisanych na listę UNESCO, słyną też z tradycji folklorystycznych i słyną z wina.
Dokładnie.
E, czym dla ciebie są Morawy? Co, czym Morawy mogą przyciągnąć Polaków?
Dokładnie to jest to, że Morawy są bardzo, bardzo różnorodne. Ja na przykład jak pochodzę z tej, wracam do siebie, ale pochodzę z tej miejscowości, mi się na przykład odróżniamy, że w każdej gminie się inaczej gada. Jest e, inny dialekt. Ja na przykład wymawiam rz, a nie mówię ł, ale obok miejscowości pięć kilometrów wszyscy mówią ł, a miałam koleżanki na studiach, które w życiu nie powiedzieli rz.
Mhm.
Także um, to jest różnica. Co wioska jest inny strój. Także też jestem w stanie, jak na przykład jest jakaś folklorystyczna event, ci powiem, pielgrzymka, to ja powiem, że tam pójdą ci, ci, ci są z tej miejscowości, z tej miejscowości, bo my się poznamy. Także jeżeli lubimy coś takiego, to was zapraszam na Morawy. Wino uprawiamy od czasów Marka Aureliusza, także to nie jest nic um, modnego. I dlaczego tam? Dlatego, że tam jest najcieplej. Także jak wam będzie zimno, to na Morawie Wschodniej, dlatego, że są otoczone właśnie górami. Także w taki po prostu kociul się robi. Nie tylko wino, ale migdali, ale już zaczęliśmy morele. Także zapraszam.
Najłatwiej jest dotrzeć na Morawy oczywiście samochodem, natomiast to nie jest jedyne połączenie. Osoby niezmotoryzowane mogą tam dotrzeć pociągiem, prawda?
Tak, um, pociągi są bardzo ulubione przez Czechów. Um, możemy sobie na lato też kupić taki wygodny bilet. Ten bilet kupimy sobie na aplikacji Mój Vlak.
Aha.
Mój przez otwarte U, a vlak jest po czesku, po polsku jest pociąg, my mamy vlak przez V pisane, albo możemy kupić u konduktora, albo możemy sobie kupić w kasie na dworcu.
Czyli przez V pisane, tak? Flak.
I powiem, że mamy dwa typy. Jeden jest siedmiodniowy, ten normalny kosztuje dwieście pięćdziesiąt pięć złotych, ulgowy dla dzieci do osiemnastu lat i seniorów kosztuje sto dziewiętnaście złotych.
Mhm.
No potem jest czternastodniowy trzysta sześćdziesiąt pięć złotych zwykły, a sto osiemdziesiąt dwa ulgowy.
I to można...
I wtedy my możemy przez tych siedem albo czternaście dni podróżować pociągami.
Mhm.
Tylko uprzedzam, że to muszą być e, czeskie e, dráhy, dlatego że u nas jeszcze są prywatne spółki, jak na przykład Leo Express albo RegioJet, to musimy uważać.
Mhm.
Ale, e, jak powiem, za dwieście pięćdziesiąt pięć złotych ja mogę tydzień czeskimi e, pociągami podróżować od rana do nocy przez całą noc.
Hmm. I gdzie się zatrzymać? W, planując mm, wakacje, tydzień, kilka dni, weekend w Morawach.
Na Morawach, jak wspomnieliśmy na przykład, to my możemy z Warszawy trzy razy w ciągu dnia dojechać na Morawy. Możemy sobie na przykład dojechać aż na południe Moraw, o których mówimy. Wysiadamy w Břeclavi. No i bliżutko mamy Mikulov, miejsce bardzo bym powiedziała urocze, bo na górze mamy przepiękny zamek, mamy też taką malowniczą drogę krzyżową. Na zamku zobaczymy największą beczkę.
Mhm.
Możemy zobaczyć cmentarz żydowski i też Was zapraszam do synagogi polskiego typu, która chciała startować na listę UNESCO. Jest przepiękna po remoncie. Możemy zobaczyć olbrzymi grobowiec Dietrichsteinów, szlachta, która była właścicielami.
Mhm.
Niespełna z piętnaście kilometrów, Lednice Valtice zapisane na liście UNESCO. Są to dwa pałace połączone olbrzymim parkiem. Nie wiem, czy słuchacze wiedzą, i w środku stoi minaret.
Aha.
I się mnie pytają Polacy, a u was, wy przecież jesteście chrześcijanie. Ja mówię, no tak, ale to jest e, taka ciekawostka, że szlachcic Lichtenstein chciał sobie zbudować kościół. A wtedy mu biskupie odmówili i powiedzieli, że nie, żadnego kościoła nie będziesz budował. Coś on powiedział, jak nie kościół, to minaret. I tak to w Czechach powstało może z takim dowcipem. No, ale jeste, jeżeli jesteśmy właśnie na tych Morawach, to możemy też dowędrować do Brna. Brno też jest na liście UNESCO, ale przez wiele Tugendhat.
Miłośnicy architektury mogą zwiedzić przepiękne willi, kilka wil jest do obejrzenia w Brnie. Tylko uprzedzam, że musimy wcześniej sobie zarezerwować bilet wstępu, bo się chodzi po e, małych e, grupkach.
Mhm.
Niektórzy mówią, że Brno to jest styl życia. Tam się nocą żyje. Tam jak jest festiwal na przykład w sierpniu muzyczny, to ludzie sobie idą od knajpy do knajpy, siedzą, e, słuchają.
Mhm. Mhm.
No i co z Brna? Mamy jakieś powiedzmy siedemdziesiąt kilometrów do kolejnego miasta e, i to jest Kroměříž. Zapisany na liście UNESCO, miasteczko trzydzieści tysięcy mieszkańców. Była to letnia siedziba biskupów olomunieckich.
Aha.
No a jak już sobie zbudowali ten pałac, no pod nim zbudowali sobie piwnicę, no bo jak żyć? E, jest możliwość, w piwnicy, w piwnicy wina jest winko, produkuje się mszalne wino.
A w piwnicy?
To wino możemy sobie nabić i kupić, ale oczywiście musimy zwiedzić e, pałac i ogrody, które zostały zapisane. No i co z Kroměříża? Jedziemy sobie albo pociągiem, autobusem trzydzieści kilometrów do Zlína.
Aha.
No i Zlín to jest e, miejsce, które jest znane przez naszego chyba najsłynniejszego szewca Tomasza Bacie. Tomasz Bacia właśnie był ten chłopak.
Ach.
Jego ojciec był szewc, a ten Tomasz się nie mógł tam używić. No i to z siostrą sobie wymyślili, że pojadą sobie do Wiednia. No i chcieli pokazać tacie, że oni będą lepsi. No i wrócili i nic, bieda. No i potem Tomasz Bata pojechał do Stanów Zjednoczonych i zobaczył produkcję Forda, zobaczył taśmy. I ten chłopak, który bez wykształcenia, powiedzmy, e, zaczyna budować właśnie pierwsze fabryki. Z miasteczka, które miało pięć tysięcy mieszkańców na początku dwudziestego wieku, zrazu wzrasta miasto czterdzieści tysięcy mieszkańców. Zlín jest e, bardzo typiczny na przykład na zdjęciach, że to są takie te, te ceglowe domki.
Mhm.
Jak ja komuś powiem, że ludzie mieli w dwudziestych latach dwudziestego wieku prysznicę w domu, ja wiem, że młodzi powiedzą i co?
Mhm.
No ale wtedy to było coś, e, coś innego i taki ten duch e, tego Baty e, został we Zlínie.
Tak. Co ciekawe, osoby zainteresowane historią Tomasza Baty oczywiście odsyłamy do, do znakomitego opowieści Mariusza Szczygła, który w, w swoim zbiorze reportaży Gotland przywołuje tę historię.
Dokładnie. I może słuchacze, którzy na przykład e, lubią jeździć na łódkach, to zapraszamy na kanał Baty. Możemy tutaj wypożyczyć łódkę, houseboat, nie potrzebujemy specjalnych pozwoleń, a właśnie tak możemy połowę Moraw zwiedzić sobie, przyjeżdżając z portu do portu. Możemy wziąć sobie rower albo na miejscu pożyczyć i pojeździmy sobie.
A co zjeść na Morawach?
O, na Morawach tam jest tego dużo. Oczywiście my Czesi lubimy zjeść porządnie. To musi być mięsko, jak nie ma mięska, to jest coś dziwnego. Niestety ubolewam na tym, że jemy mniej surówek i mniej warzyw niż jedzą Polacy. Ale na, na Morawach są takie typowe, jakbyśmy chcieli coś słodkiego, są takie małe typowe ciasteczka, które się nazywają e, swadební koláčki. Albo takie duże i to się nazywa frgale. Ja zawsze polecam e, z dżemem gruszkowym. No a jeżeli e, chodzi o jedzenie, co jest może zaskakujące, a inne? Na Morawach się dużo je na przykład pieczonego królika.
O proszę.
No, królika w sosie śmietanowym. No oczywiście możemy spróbować tych knedlików, które my mamy e, ze wszystkim i, i z kapustą.
Mhm.
Co ciekawe, na przykład my kapustę częściej gotujemy nie kiszoną, zasmażaną, ale świeżą. Także to jest świeża kapusta pokrojona i, i duszona, i oczywiście z kminkiem, i zasmażana.
A czy kapusta nie jest częścią e, czeskich tradycji bożonarodzeniowych też? Czy to nie jest danie, które jest podawane właśnie jako, choćby jako zupa na Morawach?
E, na Morawach tak, my nie mamy, jak w, w Polsce jest, że wy macie zawsze um, ryby macie, ale e, jeżeli chodzi o zupę, jest to żurek.
Ryby. Żurek.
Nie, żurek, nie.
To zależy od, to zależy od regionu. To może być, to może być barszcz, to może być zupa grzybowa, w niektórych regionach zupa rybna.
Barszcz. Barszcz. My mamy też właśnie różnie.
Mhm.
I na Morawach często jest właśnie, to się nazywa walašská kyselica. Jest to coś takiego jak wasz kapuśniak, ale jest, jest zagęszczony jeszcze śmietaną. Są tam grzyby, kiełbaska, ziemniaczki, niektórzy dają, no ja to ją gotuję, lubię.
Mniam.
I niektórzy dają jeszcze jajko na twardo i to możecie zjeść na Morawach na przykład.
No właśnie, jak jesteśmy przy tej, przy temacie kuchni, w Polsce mieszkasz już wiele lat, prawda?
Tak, od siedemnastu.
I jak z tą kuchnią domową, czeska czy polska dla rodziny?
Zależy, ile mam czasu. <laughs>
A któraś jest szybsza do przygotowania?
Ja bym powiedziała, że nasze kuchnie są w ogóle pracochłonne, szczególnie jak zaczynamy się bawić ciastem, nie?
To prawda.
No.
Mhm.
Także, także zależy, co, gotuję to i to po prostu.
A można w Polsce zjeść dobrą czeską kuchnię?
Tak są czeskie restauracje, zależy jak kucharz był w Czechach, dlatego że zawsze mamy tendencję doprawiać do smaków sobie znanych.
Mhm.
I jak na przykład zjemy tą polędwicę, dokładnie, a jak zjemy tą polędwicę w sosie śmietanowym w Czechach, to zobaczymy, że jest słodkawa.
Spolszczamy. Tak. Tak.
Ale sam, sami ją nie doprawimy, bo ten smak jest nam obcy. Także to tak e, są oczywiście restauracje.
Mhm. Mhm. Masz jakieś ulubione swoje polskie danie? Takie, które bardziej, którego nie je się w Czechach, które wydaje się dla Czechów może nie tyle nieznane, co, co niestosowane, nie, niezbyt powszechne. A takie, które tutaj zaadoptowałaś, polubiłaś, oswoiłaś.
Ja lubię pierogi. W Czechach się w ogóle nie robią pierogów, nie znamy tego.
Mhm.
Ale co lubię, jest wasz śledź. My mamy śledzia, ale to jest tak naprawdę dla koneserów dużego, dużej ilości octu. Jeszcze z kiszoną kapustą, jeszcze zalane octem, a wasze śledzie uwielbiam.
Wspaniale. A wróćmy na chwilę do, do Czech, wróćmy na Śląsk. Śląsko?
To Slesko.
Ślu... Slesko. Tam też się mówi gwarą, która jest inna od, od, od języka w, w innych częściach Republiki Czeskiej.
Tak, jest ta gmara um, dobrze słychać, dlatego że oni mówią krótko. Oni mówią krótko, bo oni, oni jak oni mówią, nie mają czasu po prostu, tak oni mówią krótko. I e, jeżeli byli badania gwary, to tam ta gwara się najbardziej utrzymuje, e, dlatego że tam też mieszka e, mniejszość e, polska i ludzie się nie wstydzą mówić gwarą.
Mhm. Mhm.
Bo ja na przykład widzę u nas na południowych Morawach, że jak przyjeżdżam, osoby średniego, starszego wieku mówią, ale młodzi się wstydzą. A Śląsk nie.
Mhm. E, I co zobaczyć na Śląsku? Czeskim Śląsku.
Na czeskim Śląsku. Na Morawskim Śląsku zobaczymy Ostrawa słynie ze zabytków e, techniki industrialnej. Także na przykład jak e, będziemy e, tak e, w Ostrawie, to was zapraszam do Dolnych Witkowic. Zobaczymy takie miejsca po hucie, ale my ich możemy zobaczyć, ale też tam się możemy pobawić. Dlatego, że w lipcu tam się odbywa największy nasz festiwal Colors of Ostrawa i mi się wydaje, że na jedenastu stage'ach e, grają różne zespoły i polskie zespoły grają, ale myślę, że wy pojedziecie na wszystkie zespoły.
Tak.
Jest to święto takiej e, rockowej na pewno muzyki.
A to jest też miasto i mówimy o Ostrawie, które jest dosłownie, prawie dosłownie rzut beretem od naszych Katowic, więc dostać się do, do, prawda, do Ostrawy nie jest, nie jest, nie jest trudno.
Godzinka. Dokładnie. I blisko Ostrawy na przykład jest e, miasto Příbor, w którym urodził się Zygmunt Freud. Także możemy zobaczyć jego e, dom rodziny. E, wśród Polaków są też e, miłośnicy samochodów Tatra. Także jadąc do Koprzywnicy możemy zobaczyć właśnie całą produkcję Tatry.
Mhm, tak.
A kawałeczek dalej was zapraszam do miejscowości Štramberk. Jest to zupełnie inny klimat. Jest to miasteczko górskie i tutaj się też produkuje regionalny przysmak sztramberskie uszy.
O, uszy.
Uszy.
O, zapytam, z, z czego te uszy?
Uszy jest to... Te uszy się produkują e, z ciasta typu piernikowego i zwijają się, naprawdę wyglądają jak uszy.
Uff, bo myślałem, że to są uszy wieprzowe.
Uszy wieprzowe, a historia jest związana e, z Tatarami, bo Tatarzy jak zdobywali, to często ucinali osobom uszy.
Mhm.
No i tutaj Ślązacy ich podeszli i chyba ich trochę upili i też im podcinali uszy. Także jest to taka, <laughs> jak zawsze myślimy, że my Słoweni jesteśmy tacy tylko serce na dłoni, no to nie do końca.
Aha. No dobrze, to, to, to byliśmy, w, byliśmy na Morawach, byliśmy na Śląsku, zostaje nam, zostają nam Czechy, Czechy. <laughs> E, I co, te Czechy to są baśniowe zamki.
E, pałace, świetna natura i to, co, z czym mnie się też kojarzy ten region, uzdrowiska.
Uzdrowiska, tak. My mamy na liczbę mieszkańców tyle uzdrowisk, co Polacy.
Mhm.
Dlatego, że u nas uzdrowiska się nie kojarzą tylko, że pacjent przyjeżdża, jak jest bardzo chory, ale sporo osób na przykład już przyjeżdża profilaktycznie, że my dwa na przykład rozmawialiśmy, mamy siedzący tryb życia i ktoś powie, trochę mnie pobolewa ten kręgosłup, wezmę sobie rower, bo też musimy wspomnieć, że Czesi kochają rowery, dlatego mamy sporo ścieżek rowerowych, tysiące ścieżek rowerowych.
Tak. Mhm.
I wezmę sobie rower, przyjedzie samochodem, raz idzie coś zwiedzać, raz pojeździ rowerem, raz pochodzi, ale wykupi na przykład sobie ze dwa zabiegi i powie, ja po dziesięciu dniach się czuję nowonarodzony i jest mi na przykład dobrze. Także to jest jakby u nas korzystanie z uzdrowisk.
Mhm.
No jesteśmy w Czechach, przyjechaliśmy ze Śląska, to na przykład e, przyjedziemy do Hradca Králowego.
Mhm.
Tam właśnie mamy taki e, fenomen e, zamków i pałaców. W odległości dwunastu kilometrów mamy pięć zamków. Mówimy tomu e, zamki nad Czeską Larą, chociaż ja lubię nad e, Dziką Orlicą.
Mhm.
Co jest ciekawe, to są zamki, które są w rękach e, prywatnych właścicieli i to jest szlachty. U nas połowa właśnie zamków i pałaców jest w rękach szlachty. Także jeżeli na przykład e, przyjedziemy, to nas szlachcic Franciszek Kiński może e, oprowadzić e, po swoim e, pałacu w Kostelcy nad Orlicí.
Cały czas.
Co jest ciekawe, ja bardzo lubię, jak szlachcic opowiada, dlatego że oni nie opowiadają tylko, że tutaj nasz kuzyn z dziewiętnastego wieku, ale opowiadał, jak to było, jak u nas e, dostawali z powrotem zamki. Bo oczywiście historia e, polska, czeska jest ta sama.
Mhm.
E, w czterdziestym piątym roku były zabrane zamki, pałace i nie byli zwracane tej szlachcie, która kolaborowała z Niemcami czy z nazistami, tak powiem.
Tak.
W czterdziestym ósmym byli zabierane wszystkim. Szlachta emigrowała wtedy i w latach dziewięćdziesiątych mo- mogła szlachta się ubiegać o zwrot. I właśnie ten Franciszek Kuński mówi, no u nas, jak ja przyjechałam z ojcem, to ojciec był w psychicznie złym stanie, jak to zobaczył. Franciszek Kuński jest pan, który ma siedemdziesiąt pięć lat, jego ojciec się jeszcze urodził na tym zamku i wychowywał. I dlatego, że tam była siedziba e, miejsca, gdzie hodowali e, świnie. Jak im zaczął po prostu ten pałac podupadać e, statycznie, no to się przeniosli gdzieś obok. Także oni wrócili.
Mhm.
Zamek totalnie, no bo pałac totalnie wykradziony, e, nic nie było, oczywiście zaciekało wszystko.
No ale to, co mówią wszyscy szlachcicy, to jest nasz majątek. A naszym obowiązkiem jest ten majątek przekazać kolejnej generacji. I mówi, że jego ojciec, który miał chyba sześćdziesiąt parę lat, założył w tym wieku sobie cegielnię. Mówi, tym dniem się skończyli urlopy i wszystkie pieniądze poszły na odnowę tego e, pałacu. Hmm. Obok dalej jest na przykład przepiękny zamek, e, pałac, ja mówię zamek, bo u nas się mówi pałac, zamek na to, pałac Doudleby. I tam też e, właściciel, który odziedziczył po, ma- po matce zgrafitowy pałac i też właśnie stara się przekazać kolejnym generacjom. W zamku, w pałacu Zamek Častovice, w tym pałacu mieszkała też um, hrabienka Diana, która wróciła ze Stanów Zjednoczonych.
Mhm.
Emigrowała. Książka o tym, jak emigruje, jak zabiera to, co ma, tylko do toreb zabiera sztućce ze srebra. Emigrują do Francji, a jej małżonek myśli, że będzie żyli jak szlachcic. Zakwaterowali się w najdroższym hotelu.
Hm.
Oni się pieniądze się skończyli. No i czeka, skąd będą źródła pieniędzy. Nie ma źródeł.
Nie ma.
I emigrują właśnie do Stanów Zjednoczonych, dlatego że ona była z Wielkiej Brytanii i znała dobrze e, ambasadora wtedy amerykańskiego, który im wyrabia paszporty.
Mhm.
Także właśnie na tych zamkach, pałacach czeskich my się dowiemy o to, jak to wyglądało podczas komunii, jak to wyglądało w latach dziewięćdziesiątych. Albo powiem może słuchaczom taką ciekawostkę.
Mhm. Mhm.
Chodzimy z tym Franciszkiem Kińskim i on mówi, ja wam nie będę tutaj opowiadać o niczym, meble nie mamy oryginalną, przecież nam byli skradzione i to wszystko. I zadał nam pytanie, dlaczego mali chłopcy byli ubierani do sukienek jak dziewczynki?
Dlaczego?
Żeby oszukać przeznaczenie. Dlatego, dlatego że mali chłopcy e, umierali częściej we wieku niemowlęcym i później, no to ich ubierano jak dziewczynki.
Mhm. Niż dziewczynki. Ach.
I tak właśnie opowiada różne, różne historie, albo powie, aj, tutaj jest nasza babcia, prababcia, która przyniosła do naszego rodu urodę i bogactwo.
Wspaniale.
I, i tak, także ja was bardzo zapraszam.
To i, i ile jest tych zamków w Czechach? Jeszcze raz?
tysiąc dwieście jest w rękach prywatnych, tysiąc dwieście jest, bo nie tylko zamki, ale różne obiekty historyczne, także dużo do zwiedzania.
Jest co robić. Do, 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 do Czech jedziemy, bo też jest to nam kraj bliski kulturowo. Język też jest bliski, choć bywa pułapką, o czym, o czym doskonale wiemy, co też jest często tematem wzajemnych anegdot. Yy, no dobra, to, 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 to powiedz, polski też bywa śmieszny dla Polak, dla Czechów?
Na początku my Czesi tak słyszymy tylko szyczy.
Szyczy.
Mamy problem, tak, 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 i tak po prostu mamy problem jakby złapać tą sylabę.
Psionki, tak? Tak mówicie.
Potem oczywiście przyjdziemy do piekarni i tam jesteśmy zdruzgotani, co nam sprzedajecie.
A co to jest piekarnia? Przypomnij po czesku.
Do piekarni e, pekarna, a w polskiej piekarni oczywiście jak ja chcę świeży chleb, to powiem czerstwy, tak? Także to oburzenie, oburzenie Czechów na początku jest, bo wszyscy Polacy dostali dobrze, a ja dostałem coś starego.
Mhm. Aha, oczywiście.
Ale to działa w dwie strony, bo wiesz, kiedy widziałem czerstwe bagiety w, na południe od Polski, to też byłem wystraszony.
<laughs> O co chodzi, no. Także tego jest, tego jest sporo. Ale myślę, że się da odsłuchać i jak jest dobra wola, to się porozumiemy.
Mhm.
Oczywiście naciskam też na nasze mm, obiekty kulturowe, żeby mieli teksty w języku polskim.
Mhm.
Bo nie wszystko rozumiemy, ale chcemy to zrozumieć, także już mają audiobooki, ale mają coraz więcej tych e, tekstów z językiem polskim, na przykład jak wspominaliśmy ten zamek Kroměříž albo zamek Lednice e, w Olomoucu, o którym zapomnieliśmy powiedzieć na Morawach, tam zamek arcybiskupi, archidiecezjalne muzeum i to wszystko przejdziemy już z, z audiobookami albo z tekstami w języku polskim.
Aha. Wspaniale. Zaczynają się wakacje, więc serdecznie zapraszamy do naszych południowych sąsiadów, do Czech na, na, na weekend, na tydzień, a może na, na całe wakacje. Ze mną w studiu e, Ivana Bílková, e, dyrektor e, czeskiego Centrum
Czeskiej Centrali.
Centrali Czeskiej w Warszawie. Dzięki serdeczne, dziękuję.
Naschledanou, děkuju a na viděnou v Čechách.
Do zobaczenia, dziękujemy.